O Lord,
Panie, mam tak wielu nieprzyjaciół.
how many are my foes? Many are rising against me.
Tylu ludzi przeciwko mnie powstaje.
Many are saying of my soul, there is no salvation for him in God.
Niejeden, gdy mówi o mym życiu, twierdzi, że Bóg już nie przyjdzie mi z pomocą.
But you, O Lord, are a shield about me, my glory and the lifter of my head.
Ale Ty, Panie, jesteś mą tarczą i chwałą. Ty podnosisz moją opuszczoną głowę. Znów do Pana skieruję wołanie. On mi odpowie ze swojej świętej góry. Położyłem się i zasnąłem. Nie straszne mi zastępy przeciwników. Niech na mnie zewsząd nastają. Powstań, Panie, ocal mnie. Mój Boże, uderzyłeś już w szczękę wszystkich moich wrogów. Połamałeś już zęby bezbożnych. Pan niesie wybawienie. Na Twoim ludzie spoczywa Twe błogosławieństwo.